Aktualizacje Coreya Goodiego. Galaktyczne procesy. Witajcie w kolejnej dawce doniesień wywiadowczych od Coreya Goodiego. W tym odcinku dowiecie się nieco więcej o galaktycznych procesach oraz o sytuacjach, z którymi Corey boryka się na co dzień. Ci wszyscy, którzy zechcieliby wesprzeć finansowo Coreya, zapraszamy na jego stronę internetową, do której link zamieszczamy w artykule. Życzymy przyjemnej lektury i przygotujcie się na więcej. Zespół Kosmicznego Ujawnienia. Witajcie, tutaj Corey Goode. Film ten nagrywam z Parku Narodowego w Górach Skalistych przy Jeziorze Niedźwiedzim. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy ostatnio zasubskrybowali mój kanał i jeśli nie macie nic przeciwko, proszę kliknijcie kciuka w górę i jeśli tego nie zrobiliście, natychmiast zasubskrybujcie. W ciągu ostatnich pięciu dni dołączyło do nas tysiące ludzi na portalu ascension works kropka t v. Jeszcze raz Wam dziękuję za to. Jest to darmowa platforma, jednak wiem, że wielu ludzi miało problemy z przyłączeniem się, gdyż nigdy wcześniej nie wpisywało się tak wiele ludzi naraz. Jeśli jednak doświadczacie jakichś problemów, to proszę Was, wyślijcie swojego maila do naszego wsparcia technicznego. Jestem zaskoczony tym całym wsparciem, które otrzymuję od ludzi odnośnie aktualizacji. Zamierzam wydać od czterech do sześciu odcinków z doniesieniami wywiadowczymi. Chcę przez to powiedzieć, że jest tam bardzo dużo informacji oraz rozmów o wszystkich szczegółach, między innymi o Zulusach i Sojuszu Tajnego Programu Kosmicznego. Nasz Układ Słoneczny nigdy wcześniej nie był tak zatłoczony istotami pozaziemskimi. Są tutaj obecnie wszystkie czarne charaktery, czyli Federacja Światów, która została usunięta z galaktyki Andromedy, sprawiająca tam problemy. Obecnie współpracują tutaj z grupą Oriona i innymi, które również należały do rozwiązanej już Superfederacji. Odkryto tam bardzo wiele korupcji i udowodniono wiele dziwnych rzeczy, które przyczyniły się do jej rozwiązania. Chcą wykorzystać ten pozostały czas, który mają na stacjach kosmicznych. Ci, którzy śledzą moje doniesienia, wiedzą, o czym mówię. Zobaczymy. Otrzymuję również ogromne wsparcie w związku z dwoma filmami z serii, które są w produkcji. Nagłaśnianie spraw związanych z ujawnieniem oraz ruchem ufologicznym wiąże się z pokazaniem kilku zatrważających rzeczy. Poinformujemy Was również o moich pozwach. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, udajcie się na tę stronę i zapoznajcie się z nimi. Najdziwniejszą rzeczą, jaka nam się przydarzyła, było potrącenie mojej prawniczki, która przechodziła przez ulicę, gdzie sprawca zbiegł z miejsca wypadku.
Osoba, która ją potrąciła, miała bardzo mocne powiązania kryminalne z obszarem w Denver i należała do organizacji przestępczej. Człowiek ten spędził mnóstwo czasu w więzieniu w tej okolicy. Reżyserzy i producenci naszego filmu mówią, że jest to jak proces Johnny'ego Deppa i Amber Heard na sterydach. Wszystkie te dziwne rzeczy będą opisane szczegółowo w naszych aktualizacjach, co sami zobaczycie. Proszę Was, subskrybujcie naszą platformę ascension works kropka t v i nasz kanał na YouTube. Potężna dawka aktualizacji nadchodzi. Zaczynam nad nimi pracować od przyszłego tygodnia. Gdy odwiedzicie naszą stronę, proszę Was, przekażcie darowiznę, gdyż wydaliśmy setki tysięcy dolarów na koszty procesu oraz prywatne dochodzenie cybernetyczne ze względu na ciągle trwające nękanie nas w sieci. Ludzie robią publicznie pewne rzeczy, które całkowicie załamały ruch ujawnienia, który i tak był bliski upadkowi. Jednak wiele ludzi, z którymi rozmawiam, jest bardzo podekscytowanych rzeczami, gdyż nigdy wcześniej nie widzieli czegoś takiego. Kontaktują się ze mną inni, którzy nie chcą, bym niczego ujawniał, gdyż twierdzą, że to spowoduje szkody w ruchu ujawnienia. Jednak ruch ten już upadł. Został zinfiltrowany i kontrolowany od początku swego powstania. Wcześniej nagłaśniałem sprawy związane z tajnym programem kosmicznym, a teraz będę robił to samo odnośnie ruchu ujawnienia. Mamy do czynienia z szaleństwem. Tak czy inaczej, niebawem skończę to wideo. Wspomniałem poprzednio, że mnóstwo ludzi z awanturniczej federacji utknęło w naszym Układzie Słonecznym. Niebawem armada pojazdów kosmicznych zgromadzonych wokół Jowisza, Saturna i Neptuna zajmie się nimi. Inni na Ziemi rozpowszechniają informacje, że ci z tej federacji należą do sprawiedliwych. Zdecydowanie nie. Powtarzam jeszcze raz, pozostańcie ze mną, gdyż mega aktualizacje nadchodzą. Dostarczenie ich Wam będzie dla mnie czystą przyjemnością, pomimo tego, że nie sądzę, by wszyscy byli podekscytowani tym, co mam do powiedzenia. Będzie to w większości budujące, jednak wielu ludzi ma problem z powtarzaniem, że nie szukają Zbawiciela, jednak chcą być zbawieni. Omówiliśmy już to dość szczegółowo i każdy z nas będzie musiał uratować siebie samego. Nie martwcie się, gdyż będziemy mieli pomoc. Zulusi pomagali uprzednim członkom Globalnej Ligi Narodów Galaktycznych, a Emmi jako jeden z seniorów ich starszyzny latał na pokładzie wędrownej gwiazdy wraz z sojuszem T P K i ich przywódcami i walczyli na obrzeżach naszej galaktyki. Zepchnęli wszystkie te negatywne istoty do czternastu różnych układów gwiezdnych, z których dwa znajdują się w naszej gromadzie pięćdziesięciu dwóch gwiazd. Jeden to nasz układ słoneczny, a kolejny to układ gwiezdny w konstelacji Aldebarana. Oba te układy są oblężone. Wszystkie te negatywne grupy zagnane w te układy nie mają gdzie uciekać. Rozbłysk słoneczny nadchodzi, a my musimy jeszcze samodzielnie oczyścić wiele naszych baz.
Ludzie będą musieli zająć odpowiednią pozycję. Przykro, że muszę Wam to powiedzieć, ale szaleństwo jest w działaniu. Międzyplanetarny konglomerat korporacyjny, który zarządza wszystkim, stracił ostatnio setki swoich przywódców, którzy po prostu zniknęli. Dowiedzieliśmy się, że oni nie byli tak naprawdę ludźmi, ale istotami pozaziemskimi, które inkarnowały się w ludzkie ciała zupełnie tak, jakbyś miał do dyspozycji awatara, który ma dostęp do naszej rzeczywistości. Zostali powstrzymani i pozostaną zatrzymani w celu poddania się procesom galaktycznym, co stanie się niebawem. Niesamowite, w jaki sposób to działa. Używa się naturalnych impulsów energii, która przechodząc przez sieci kosmiczne dociera w formie rytmicznych pulsów wszędzie i mówi się o tym, że wibracje te są tak naprawdę myślami jednego stwórcy. Sieć ta działa podobnie jak struktura neuronowa naszego układu nerwowego, nieustannie wysyłając impulsy elektryczne. W przypadku sieci wysyłane impulsy kreują materię, a my współtworzymy ją. Cały ten system jest używany w celu osądzania negatywnych kosmitów podczas trwania procesów galaktycznych. Później przejdziemy do szczegółów na ten temat. Tak czy inaczej, dziękuję Wam. Mój ostatni film oglądnęło ponad sto tysięcy ludzi, w którym robię to, co teraz. Przygotowuję Was. Nie przekazałem Wam jeszcze większości informacji. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jak wiele osób je obejrzy. Zanim to nastąpi, zapoznajcie się z naszymi poprzednimi informacjami. Wydaje mi się, że przekazałem ich sześć czy osiem i dowiecie się tam odnośnie naszego zwiadu, który ujawnił nam to, co się dzieje w bazach grupy Oriona na Antarktydzie, Marsie i Księżycu. Jeśli nie oglądaliście ich, zróbcie to, gdyż będzie Wam trudno zrozumieć, co nadchodzi. Kocham Was, mam nadzieję, że wszystko przebiega gładko w Waszym życiu obecnie i mam nadzieję, że tworzycie przyszłość taką, jakiej pragniecie. Corey Goode.